Cześć słoneczka, witam Was wszystkich bardzo pięknie, moi drodzy, 5 kwietnia u siebie na kanale tutaj. Celem takim, moi drodzy, żeby zaraz sobie zrobić kartę dnia, ale moi drodzy, dwa słowa do osób, które jakby dopiero co przychodzą na kanał i moi drodzy nie wiedzą, kto ja jestem, po co jestem, skąd się wzięłam i tak dalej, i tak dalej, bo kochani, czasami i też takie rzeczy, o takie rzeczy pytacie, może nie tyle, że tutaj w komentarzach, ale i też prywatnie. Moi drodzy, mam na imię Magda, ezoteryką zajmuję się 25, a nawet i nieco więcej lat, tylko nie liczcie i sobie teraz nie wymyślajcie, ile ja mogę mieć lat, kochani. Ja całe życie jestem bardzo młoda duchem i tak pozostańmy, ale 25 lat ponad zajmuję się ezoteryką, kochani. Jest to mój drugi kanał na YouTubie, więc nie jest on pierwszym kanałem, więc tutaj też dla osób, które są nowe, niech wiedzą, że takowy kanał drugi również jest, nazywa się Magiczna Chata, bez tej końcówki tarot, więc jeżeli ktoś ma ochotę, on tam jeszcze funkcjonuje, jest, możecie sobie zajrzeć, zobaczyć, jak pracowałam wcześniej, jakie karty były tam rzucane. I moi drodzy, no i każdego dnia z Wami się tutaj spotykam, oczywiście tutaj na YouTubie, również prywatnie, moi drodzy, poza oczywiście YouTube'em, odpowiadając na Wasze pytania prywatne, czy też właśnie tutaj, kiedy robimy sobie takie zbiorowe czytanka. Więc moi drodzy, tyle co ze wstępu, bo tutaj no, gdzieś tak poczułam, że muszę Wam to powiedzieć, przynajmniej dla tych, którzy mnie nie znają jeszcze. I lecimy, kochani, z kartą dnia. Dzisiaj mamy środę, więc moi drodzy, jeszcze tylko 2 dni i kończymy tydzień, tak naprawdę, tym bardziej, że to jest teraz tydzień świąteczny. I jutro, moi drodzy, mamy pełnię księżyca w znaku wagi. Osoby chcące wziąć udział we wspólnej medytacji, przesłać swoją intencję, którą będziemy sobie tutaj, moi drodzy, palić w dniu jutrzejszym. Zapraszam bardzo serdecznie do siebie na priv poprzez Messengera, względnie, moi drodzy, poprzez maila, którego macie podane zawsze pod każdym filmem, moi drodzy, tam zawsze ten mail jest. Jest to, słuchajcie, Boże, kochany, magiczna chata 1375 małpa gmail.com, ale macie to, kochani, zapisane pod filmami, więc te osoby, które chciałyby podczas jutrzejszej pełni księżyca, gdzie ja tutaj będę robiła oczywiście filmik na pełnię, będziemy sobie medytować, przyciągać do siebie wszystko, co najlepsze. Jeżeli ktoś chciałby, żeby za niego konkretnie zapalić jakąś świeczkę w waszej własnej intencji, to moi drodzy, piszcie do mnie właśnie z tą intencją i będę tutaj za was tą świeczuszkę, kochani, paliła i będziemy tutaj wspólnie nad tym wszystkim medytować. Słońca moje, zaczynamy, startujemy i zaczynamy oczywiście od baranka. Co dzisiaj u baranka?
Słuchajcie, wiadomość albo coś, za czym czekacie, może się dzisiaj pojawić i do Was przyjść. I też tudzież, moi drodzy, oczywiście jak najbardziej to może być wszystko. To może być wiadomość, to może być informacja, to może być kurier listonosz, moi drodzy, to może być Zenek, Kaśka, cokolwiek by to, kochani, nie było, ale ma coś do Was tutaj przyjść. I to pokazuje właśnie karta rycerza, który zmierza do Was z czymś, z propozycją, z zaproszeniem, tak jak powiedziałam, z wiadomością, z przesyłką, z paczką. Moi drodzy, nie wiem z czym, ale coś, za czym czekacie, dzisiaj nadejdzie. Może nie od razu z samego rana, bo to jest taki troszeczkę wolny rycerz. Być może już będziecie mówić, no kiedy to przyjdzie, kiedy to przyjdzie, ale nadejdzie. Alternatywnie to Wy będziecie zbierać się do tego, aby do kogoś pójść, żeby do kogoś napisać, czy cokolwiek z tych rzeczy i trochę Wam to będzie schodziło, zanim no do tego tutaj, kochani, się zbierzecie, tak? To mam na myśli. Co dzisiaj zmierza do byka? Słuchajcie, do byczka zmierza dzisiaj dzień sądu, a więc bardzo dobrze, kochani, to są takie pewne rozstrzygnięcia spraw, takie sytuacje, w których dzisiaj kawa na ławę zostanie, że tak powiem, podana. Ktoś konkretnie, słuchajcie, być może z jakąś osobą przeprowadzi jakieś rozmowy, pewne ustalenia, bo to jest taka sytuacja, w której czas już osądzić daną sprawę, czas już, słuchajcie, no powiedzieć sobie prawdę prosto w oczy, czas tutaj zadecydować o czymś. To jest również karta odrodzeń, uzdrowień, moi drodzy, w moim dorobku tarotowym, więc całkiem możliwe, że, kochani, gdzieś co niektóre z Was poczują takie, powiedziałabym, w jakiejś konkretnej sprawie, czy zawodowej, czy uczuciowej, odrodzenie, tak jakbyście nabrały skrzydeł, jakby bardziej Wam się chciało, jakby energetyka tutaj bardzo pięknie ruszyła. Sprawy zawodowe, finansowe, słuchajcie, papierologiczne, księgowe, urzędowe, u co niektórych byków też się mogą dzisiaj pojawić. Co dzisiaj zmierza do bliźniąt? <clears throat> Do bliźniąt, kochani, dzisiaj zmierza czas, w którym jesteście przemęczone. Drogie bliźnięta, ja bym proponowała, żeby w jakiejś sprawie, w której się nie poddajecie, zaznaczam, ale która krucho idzie do przodu, więc Wy to już powinniście wiedzieć, o czym ja tutaj konkretnie mówię, bo to jest taka sytuacja, staram się, staram się i ciągle czuję, że to nie idzie do przodu, że już tutaj coś się nie rozwija, że no nie wiem, nie widzę aprobaty z drugiej strony, nie widzę, że kurczę, że ktoś jest tym czymś zainteresowany, żebyście sobie dzisiaj dały na luz. Jeżeli, nie wiem, sprzątacie chatę na święta, chcecie ją przewrócić do góry nogami, to ja przypominam, że to nie będzie wizyta sanepidu, kochani. Dajcie sobie święty spokój. Nie musicie zrobić wszystkiego w jeden dzień, bo będziecie faktycznie odczuwać przemęczenie materiału, bo to jest taka sytuacja, w której poddaję się, już nie mam po prostu na coś siły, tak? Więc miejmy to na uwadze. A ci z Was, którzy staracie się zupełnie o coś innego, No to tutaj wówczas może nastąpić taki klimat, że możecie być niezadowolone z czegoś, bo będziecie czuły, że Wy się o coś mocno staracie, a słabo to wychodzi, więc moi drodzy, miejcie to na uwadze. Co dzisiaj zmierza do raka? Kochani, u raka dzisiaj czas, powiedziałabym, spełnienia pewnego rodzaju życzeń i marzeń. Będziecie z czegoś mocno, drogie raki, zadowolone. To jest taka sytuacja, w której coś idzie po waszej myśli, coś się wydarzyło, czego bardzo chciałyście i macie to już jakoby w garści. To dla jednych. Co dla niektórych, moi drodzy, możecie poczuć bardzo dobrze się sami we własnym towarzystwie, bo to jest bardzo często taka karta singla, tak? Takiej osoby, która mówi sobie, a dobrze mi jest samemu czy samej, komfortowo się z tym czuję, dogadzam sobie, czuję się taka wyluzowana, taka wiecie o co mi chodzi. Ale oczywiście wyluzowanym, czy też dobrze się czuć we własnym towarzystwie nie trzeba tylko i wyłącznie będąc singlem. Więc całkiem możliwe, że nawet raki będące w relacjach, w związkach po prostu dzisiaj poczują się dobrze, poczują się zrelaksowane, poczują, że dzisiaj zadbają o siebie, o taki swój własny komfort. <clears throat> I całkiem możliwe, kochani, że poczujecie się właśnie w tym stanie bardzo dobrze, bo to jest taka karta wyluzowania. Dzisiaj wyluzowywuję się, tak? Wiecie, o co mi chodzi? Odpoczywam, czuję komfort życia, zadbam o siebie, niczego mi tak naprawdę nie trzeba, ja nic nie muszę. To też jest takie, słuchajcie, hasło przewodnie, ja nic nie muszę. Mogę, ale nie muszę, tak? Więc miejcie to, kochani, na uwadze, że to jest właśnie tego typu stan. Dobra. Co dzisiaj zmierza do lwa? <clears throat> Słuchajcie, u lwa no jest jakaś porażka. Matko święta, tutaj Sobolewska mnie 5 za 5 minut po prostu chyba zabije. Ale moi drodzy, no jest to jakaś porażka, względnie, alternatywnie, bardziej pozytywnie walka o coś. Tylko teraz pytanie, kogo i o co, tak? Bo jeżeli wy walczycie o coś, no to moi drodzy, to będzie taka troszeczkę walka, powiedziałabym, z osobą nieprzejednaną. Być może nawet i nieprzychylną wam. Może też tak być, że ktoś walczy o was, tak? Stara się bardzo mocno i, że tak powiem, idzie już po bandzie do przodu, bo, że tak powiem, no chce tutaj uzyskać jakieś swoje cele. Ale ogólnie jest to taka karta, która mówi <clears throat> o sytuacji, której może coś Wam dzisiaj nie wyjść, a jakieś pewne założenia, być może plany, być może jakieś cokolwiek innego myśli skończą się fiaskiem, tak? Bo to jest taka, słuchajcie, takie wbicia noża w plecy. No kuźwa, nie wyszło, no nie udało się. Mam nadzieję, że tą osobą wbijającą nóż w plecy nie będzie jakiś człowiek, który Wam dzisiaj coś powie, zrobi, poczyni i Wy odczujecie to tak, jakby Wam wbił nóż pod żebra. Wiecie, o co mi chodzi. Więc mam nadzieję, że to nie będzie to, że to będzie jakaś być może sprawa, którą chciałybyście dzisiaj załatwić, ale z różnych przyczyn po prostu to nie wyjdzie. Ja mam odczucie, że to tak może, co dla niektórych lwów, być może dla jednego się potoczyć, bo oczywiście nie dla wszystkich, kochani, bo w każdą energię tutaj się nie wbijemy. Co zmierza do panienki?
Dziś. Smutek. Z jakiegoś pewnego powodu panna się dzisiaj czymś przejmuje. Moi drodzy, ma rozżalenie z jakiegoś tytułu, coś ją dzisiaj przygnębia, może czegoś się obawiać i lękać, bo to jest taka karta depresyjna bardzo mocno, która mówi o tym, że czegoś się boimy, coś nas niepokoi, mamy jakiś żal, mamy jakiś smutek, zbiera nam się na płacz, nie możemy przestać o jakiejś sprawie myśleć i krótko mówiąc, jesteśmy takie roztrzęsione od środka, drogie panny. A z jakiego powodu nie wiem i mam nadzieję, że to nie będzie też przez cały dzień, ale gdzieś taka energia, jaką widzicie zresztą na, słuchajcie, grafice karty, no nam się tutaj bardzo mocno zarysowała. Więc moje drogie panienki, no cóż zrobić? Mam nadzieję, że kochani, nawet jeżeli coś takiego się pojawi, że coś Was zaniepokoi do tego stopnia, że aż się skulicie i będziecie czymś mocno przejmowały i będziecie takie, bym powiedziała, no na skraju płaczu, to sobie szybciutko pozbieracie się z tego wszystkiego, odgonicie te czarne chmury ze swojej własnej głowy, żeby powiedzieć, dobra, spoko, nie będę się tym przejmować, załatwię to w inny sposób, ale na pewno nie doprowadzę się do takiego stanu, jaki tutaj widzimy. No dobrze, teraz wagusia. Jeżeli chodzi o wagę, słuchajcie, waga jest dzisiaj pełna energii. No i bardzo dobrze, bo ten ostatni czas uwagi, patrząc na wasze karty dnia, był taki jakiś dziwnawy troszeczkę. A tutaj widać, że waga odzyskała energię. Waga jest dzisiaj pełna wigoru, pełna pasji, pełna ognia. Waga dzisiaj ma potencjał, moi drodzy, do pewnych spraw. Strasznie wagę, zwłaszcza mężczyzn, może korcić i kusić. Znaczy nie, korcić to jest takie złe słowo. Raczej kusić i waga może lgnąć, męska waga, do jakiejś kobiety, do jakiejś osoby, którą kocha, krótko mówiąc, bo widać tutaj skupienie bardzo mocne, słuchajcie, takie seksualne, namiętnościowe i takie, wiecie, takie pod kątem pasji do jakiejś konkretnej, kochani, osoby. Tutaj ogień w Was, mężczyźni moi, może się bardzo mocno gotować. Oprócz tego oczywiście, kochani, że i słuchajcie, zresztą alternatywnie może być to odwrotnie, po prostu pomiędzy jakimiś parami, które się kochają, które do siebie coś czują, tutaj wzrasta ogień, tutaj wzrasta namiętność, wzrasta seksualność. Wy same, drogie wagi, jesteście pełne energii, pełne wigoru, pełne pasji. Macie w głowie bardzo, słuchajcie, dużo pomysłów i koncepcji różnych, to znaczy możecie mieć, bo tu chodzi bardziej o to, że waga czegoś bardzo pragnie, wymyśla cel i do tego celu będzie chciała dążyć. Coś w Was, moje drogie wagi, po prostu dzisiaj się zagotowało, ale pozytywnie, tak, moi drodzy, i tutaj gdzieś, no po prostu, krótko mówiąc, jest moc. Jest moc, kochani. Dzisiaj jesteście naprawdę pełni, pełni, pełni werwy. Bardzo dobrze. A co dzisiaj u Skorpiona?
A u Skorpiona, kochani, dzisiaj wiadomości drogą internetową będą się aż gotowały. Widać tutaj bardzo dużą komunikację Waszą, ale taką bardziej drogą online, czyli przez telefon, przez, słuchajcie, internety i tak dalej, i tak dalej. Bo to jest karta wymiany wiadomości. Dzisiaj jesteście rozgadane, dzisiaj jesteście komunikatywne, dzisiaj po prostu, nie wiem, przesyłacie w kółko Macieju do kogoś jakieś wieści, tutaj jakieś wiadomości. Bardzo mocno Was dzisiaj, słuchajcie, coś ciągnie, coś gna, bo to jest też taka karta mówiąca o tym, że coś się zapoczątkowało i Wy teraz jakby w wigorze tego wszystkiego gnacie tą sprawę do przodu. Więc tutaj może sporo się dziać, sporo spraw jest do załatwienia, bardzo Was ciągnie też, moi drodzy, do czegoś. Pewne sprawy chcecie pozałatwiać, to też, jeżeli nawet nie na drodze komunikacyjnej przez neta, to kochani, pewne sprawy dzisiaj jest bardzo multum tego, musicie coś dzisiaj pozałatwiać, tutaj tralala, będzie sporo ruchu w Waszej dniówce oczywiście, kochani, ale ogólnie ja czuję tutaj ogromną komunikację i lgnięcie z czymś do kogoś, tak jakby, wiecie, szybko, jeszcze szybciej, już chcę, już w tym momencie. To jest coś takiego, moi drodzy. Dobra, a co zmierza dzisiaj do Strzelca? A do Strzelca, moi drodzy, dzisiaj zmierza czas uduchowienia bardzo mocnego. Karta również mówiąca o tym, że Strzelec skupia się na małżeństwie. Jeżeli jesteście w małżeństwach, ale nie tylko takich sakramentalnym, tak? Mówię też o partnerstwach, moi drodzy, i o sytuacjach, w których jesteście nie tyle, że po ślubie, ale o krótko mówiąc mieszkacie razem, tak to mam na myśli. Być może Strzelcy skupiają się dzisiaj na tych relacjach. Dzisiaj, słuchajcie, dom, związek, małżeństwa, partnerstwa, osoba, z którą żyjecie, będzie odgrywała jakąś znaczącą rolę. Coś dzisiaj z nią być może trzeba będzie tutaj wspólnie zrobić. Być może, słuchajcie, będziecie o tym swoim partnerstwie, małżeństwie bardzo dużo, kochani, dzisiaj myśleć, z jakichś pewnych oczywiście przyczyn, powodów. Słuchajcie, to jest również taki stan, w którym chcecie jakiejś prawdy, więc całkiem możliwe, że będą to rozmowy o tym, żeby się dowiedzieć czegoś, przeprowadzić jakieś prawdziwe, szczere rozmowy z tymi owymi partnerami, bo tak to poczułam. Jesteście też bardzo mocno gdzieś być może uduchowione, czyli takie jakby słuchające podszeptów własnej duszy, tego, czego wy naprawdę chcecie od życia. Podkreślę to, Strzelce, jeszcze raz, bo bije mi to właśnie czymś takim, ja chcę czegoś prawdziwego. Nie wiem, do kogo te słowa ja kieruję, ale gdzieś czuję i słyszę w swojej głowie, ja chcę czegoś prawdziwego. Moja dusza chce czegoś prawdziwego. Być może skorzystacie też z rady jakiejś osoby, która być może pojawiła się nieco wcześniej i poradziła Wam coś. Być może Wy sami do jakichś wniosków bardzo konkretnych doszliście i gdzieś tutaj mocno nad tym się, kochani, skupiacie. Sądzę, że te partnerstwa dzisiaj odegrają jakieś znaczenie w ciągu Waszego dnia dzisiejszego.
Dobra, co zmierza do koziorożca dzisiaj? A do koziorożca, moi drodzy, dzisiaj zmierza no trochę niefajny czas, bo bardzo skupiony podobnie do panienki. Słuchajcie, no macie jakąś bolączkę emocjonalną. <clears throat> Karta trójki mieczy, kochani, bardzo mocno tutaj wskazuje na sytuację, w której no w dużej mierze, kochani, gdzieś możecie poczuć żal, ból emocjonalny. To jest taki cios w serce, który może Wam ktoś, drogie koziorożce, zadać, bo trójka mieczy to jest takie, wiecie, trzy miecze załadowane w serce. I ktoś albo jakimś słowem, albo czynem może Wam dzisiaj dopiec i Wy będziecie gdzieś czuć ból emocjonalny, gdzieś taką zadrę emocjonalną, tak? Taką, która będzie Was no, fizycznie bolała, tak jak to powiedziałam na początku. Mogą to być jakieś sprawy zamierzchłe, czyli jakieś sprawy z przeszłości, czyli jakaś sytuacja, w której no tutaj, moi drodzy, no coś jeszcze nie jest przerobione w Waszych serduchach, w Waszych emocjach i dzisiaj może zrobić comeback, może powrócić i jeszcze Wam gdzieś emocjonalnie tutaj dać się we znaki. Więc moi drodzy, nie wiem co, ale mamy tutaj do czynienia z tego typu klimatem. Co dzisiaj zmierza do wodnika? <clears throat> Do wodnika dzisiaj zmierza sytuacja, w której wodnik chce zostawić to, co ma. Nie wiem, co to może być. Ja tutaj widzę emocje, z którymi się borykacie, czy to zrobić, ale chcecie coś zostawić i pójść po coś więcej. Co to może być? Nie wiem. Słuchajcie, bo to jest tak. Jesteście w jakimś miejscu, w jakimś położeniu, w jakiejś sytuacji i stwierdzacie i zastanawiacie się nad tym, czy by tego już nie zostawić w cholerę, nie odwrócić się i pójść całkowicie w innym kierunku, bo Wam to, co macie, nie wystarcza. O, tak bym to powiedziała. I to są takie rozkminy emocjonalne, czy to zrobić, czy nie. W tej talii, bo w normalnej sytuacji wygląda to tak, że może ktoś się odwrócić od Was, albo Wy od kogoś i zostawić coś fizycznie, albo Wy zostawiacie kogoś, albo ktoś zostawia Was. Ale ja tutaj bardziej widzę i czuję to jakby takie zastanawianie się nad tym, czy czegoś nie zostawić bądź kogoś, albo jakiejś sytuacji. Emocjonalnie troszeczkę, kochani, gdzieś borykacie się z tym, ale macie ochotę, aby wziąć więcej, czyli odsunąć się od tego, co jest i pójść zupełnie w innym kierunku. Ja tak to czuję. Dobra, a co do rybek zmierza? A do rybek, moi drodzy, dzisiaj, kochani, co wy tutaj macie za karty? Słuchajcie, wspominacie coś, jakąś przeszłość, która dała wam w kość, która się pokończyła, która nie zafunkcjonowała. <clears throat> Czujecie, że coś emocjonalnie się w Waszym życiu nie rozwija. I to jest taka sytuacja mówiąca o tym, że coś Wam nie wyszło, coś się nie poukładało, emocjonalnie coś tutaj Was jeszcze cały czas dręczy, męczy i możecie, kochani, być smutne z tego tytułu. Bo to jest taka karta użalania się nad sobą albo powrotu do pewnych spraw z przeszłości, które jeszcze są nieprzerobione w rybach i gdzie ryba może myśleć kategoriami, że jest jej smutno i żal, że coś nie wyszło, coś się nie potoczyło tak, jak powinno i ryba to rozpamiętuje. Albo użala się nad sobą, że w jej życiu emocjonalnym nie układa się dobrze. Kochani, jedno z dwóch. Ja Was widzę z rozlanymi emocjami, skupiających się na tych rozlanych emocjach, zamiast powiedzieć, dobra, nie, to nie, odwracam się, idę w innym kierunku. A Wy raczej tak będziecie skupiać się nad tym, co już nie funkcjonuje, i, że tak powiem, no odczuwać takie cierpienie, bym powiedziała. Tak to po prostu w tej karcie, kochani, się rysuje. Mam nadzieję, że te wszystkie karty typu tu, typu tu, typu tu, typu tu, <laughs> kochani, będą chwilowe i tutaj jakby w dużej mierze nie będą się nam przez cały dzień toczyły, tak? Że to będzie chwilówka i zdacie sobie z tego sprawę, że to nie ma sensu. Ale wszystkim, kochani, życzę przecudownego dnia i do usłyszenia next time. Buziaki.